Wielka inwestycja transportowa w Mielcu. Rozbudowa szpitala w Dębicy. Protest celników w Rzeszowie. I Słodkie Muzeum w Jaśle. Grzegorz Boratyn, witam, to są aktualności. Zaczynamy od pożaru, z którym w Markowej walczy ponad 20 zastępów Straży Pożarnej. Z pierwszych informacji wynika, że pali się część zakładu bieżnikującego opony samochodowe. Przy naszym telefonie młodszy brygadier Marcin Betleja z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie. Co udało się ustalić?
Witam, dzień dobry. Po pierwsze, zgłoszenie otrzymaliśmy tuż po 17, 17:17. Na miejsce zostało wysłanych kilkanaście zastępów. W tej chwili na miejscu mamy 29 zastępów Straży Pożarnych, to jest w sumie ponad 120 strażaków. Płonie budynek produkcyjny zajmujący się bieżnikowaniem opon oraz część placu, składowiska dokładniej mówiąc, tych opon na placu obok. Na miejscu strażacy walczą z ogniem i niestety w ciężkich warunkach, bo dookoła jest gęsty czarny dym. Trudno powiedzieć o przyczynach, to absolutnie jest w tej chwili wykluczone, abyśmy na ten temat rozmawiali. To zostanie na pewno wyjaśnione. Na miejscu są strażacy z 5 powiatów: z Łańcuckiego, Przeworskiego, Jarosławskiego, Stalowowolskiego i Rzeszowskiego. Akcja gaśnicza może potrwać na pewno kilka godzin. I wiem, że w tamtym rejonie jedna z dróg wojewódzkich jest zamknięta na potrzeby przemieszczania się służb ratowniczych, także prosimy także, aby tamtędy spróbować omijać tamto miejsce, aby nie utrudniać pracy strażakom.
Marcin Betleja, Państwowa Straż Pożarna. Bardzo dziękujemy. Nowe autobusy, remonty dróg, chodników i przebudowa dworca autobusowego to główne założenia projektu, który ma poprawić transport publiczny w Mielcu. W sumie samorząd województwa w ramach regionalnego programu operacyjnego wyda na to 45 milionów złotych. Dziś podpisano umowę, samorządowcy mają nadzieję, że prace ruszą w tym roku.
Na ulicę Mielca ma wyjechać 14 nowych autobusów. W planach jest też pierwszy etap przebudowy dworca autobusowego oraz budowa zaplecza technicznego do obsługi autobusów.
Dziś marszałek województwa i wiceprezydent Mielca podpisali umowę w tej sprawie. W sumie inwestycja ma kosztować prawie 45 milionów złotych, z czego 30 milionów to unijna dotacja.
To są ogromne pieniądze, które pozwolą na realizację przedsięwzięć nie tylko transportowych, ale przede wszystkim także ekologicznych. Wiemy, jak to teraz jest ważne.
Autobusy będą spełniać surowe unijne normy emisji spalin i zastąpią te najbardziej wysłużone, które teraz wożą pasażerów. Podobne inwestycje planowane są w kolejnych podkarpackich miastach.
W Sanoku, Krośnie, Stalowej Woli, w Dębicy, w Przemyślu. Łącznie na te inwestycje przeznaczyliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego 144 miliony złotych.
Umowa pomiędzy samorządami została podpisana przy okazji odbywającej się dziś w Rzeszowie konferencji Catching Up Regions, gdzie m.in. specjaliści Banku Światowego i Komisji Europejskiej podsumowali projekt pod nazwą Regiony zostające w tyle. To badanie, którego celem było określenie problemów i znalezienie rozwiązań, które pozwolą rozwijać się badanym, biedniejszym regionom Unii Europejskiej. W projekcie brały udział województwa podkarpackie i świętokrzyskie.
Te rozwiązania, które zostały wypracowane, również w kwestiach analitycznych, ale także doradczych, w konsekwencji podniosą poziom konkurencyjności wskazanych regionów, a także przyczynią się do wzrostu innowacyjności.
W rezultacie działań prowadzonych w ramach projektu samorząd województwa planuje utworzyć Podkarpackie Centrum Innowacji.
Swoista prototypownia, z której będą mogli korzystać przedsiębiorcy, mali, średni, uczelnie, studenci, wszyscy startupowcy. Na to przeznaczymy 90 milionów złotych.
Drugą instytucją jest Podkarpacki Fundusz Rozwoju, kontrolowana przez Zarząd Województwa spółka, która ma pomagać małym i średnim przedsiębiorcom rozwijać biznes poprzez preferencyjne pożyczki i poręczenia. Jak podkreślał marszałek Władysław Ortyl, głównym celem spółki jest zapewnienie finansowania po 2020 roku, kiedy fundusze unijne będą znacznie niższe.
Ruszyła największa inwestycja w historii szpitala w Dębicy. To budowa nowoczesnego bloku operacyjnego z centralną sterylizatornią i lądowiska dla helikopterów. Całość ma kosztować ponad 18 milionów złotych. Będzie gotowa za 2 lata. Pacjenci zyskają lepsze warunki leczenia, a szpital nie będzie mieć problemów ze spełnieniem norm stawianych przez Ministerstwo Zdrowia.
Kondygnację 3 plus pale na palach lądowisko.
Nowoczesny blok operacyjny powstanie w miejscu budynku, w którym kiedyś mieściła się kuchnia. Wewnątrz już rozpoczął się demontaż instalacji. Zanim budynek zostanie wyburzony, na pewien czas będzie tu jeszcze przeniesiona szpitalna apteka.
To będzie budynek osobny. W związku z tym budowa, mimo że w jakiś sposób kłopotliwa, nie zakłóci szczególnie pracy szpitala, a już na pewno bloku operacyjnego.
Będzie to zupełnie inny standard, tak zwany wyspowy, tam będą 4 sale operacyjne, dookoła korytarze.
To zgodne z najnowszymi zaleceniami gwarancja oddzielenia tzw. części brudnej i czystej bloku operacyjnego, by zminimalizować ryzyko zakażeń. Nowy blok stwarza też zupełnie nowe możliwości wykonywania zabiegów operacyjnych.
Nasz oddział jest oddziałem ginekologii onkologicznej, gdzie stosujemy nowe metody leczenia. Tych pacjentek przybywa nam z całego województwa, dlatego z utęsknieniem patrzymy, kiedy ta nowa inwestycja przede wszystkim już rusza, a kiedy się zakończy i będziemy mogli się przenieść. Stary blok, my do niego będziemy wracać zawsze z sentymentem, spędziliśmy tam wiele godzin, ale naprawdę potrzebujemy trochę więcej miejsca, trochę więcej komfortu dla pacjenta.
Szpital będzie mógł rozszerzyć profil działalności i wykonywać więcej nowatorskich zabiegów, na które teraz w kolejkach czekają na przykład pacjenci dębickiej ortopedii.
W tej chwili na przykład wykonujemy zasadniczo artroskopię stawu kolanowego i rekonstrukcję więzadła krzyżowego przedniego. Jeżeli będziemy mieli możliwości, to możemy tutaj robić dużo więcej tych artroskopii, jak chociażby artroskopię stawu skokowego czy stawu biodrowego w tym momencie.
Szpital w Dębicy powstał w latach 70. według projektu z lat 50. Jego unowocześnienie jest konieczne, dlatego powiat zdecydował się zaciągnąć na inwestycje wielomilionowy kredyt. Wciąż liczy też, że zostanie ona dofinansowana z Regionalnego Programu Operacyjnego. Dyrektor szpitala już zdecydował, że na teren starego bloku operacyjnego przeniesiony zostanie oddział intensywnej opieki medycznej, który teraz zajmuje to ciasne pomieszczenie. A tu powstanie bardzo oczekiwana przez lekarzy sala intensywnego nadzoru pacjentów w pierwszej dobie po ciężkich zabiegach.
Teraz niepokój w szeregach podkarpackich celników. Dziś o północy mija termin przedstawienia im propozycji nowych umów o pracę. Zdaniem związkowców jeszcze rano około 100 funkcjonariuszy takiej propozycji nie dostało. Czy to oznacza, że zostaną zwolnieni? Dziś związkowcy złożyli w tej sprawie petycję w dyrekcji Izby Administracji Skarbowej w Rzeszowie.
Istnieje bardzo duża grupa funkcjonariuszy, którzy nie otrzymali propozycji albo otrzymali tą propozycję, która powoduje to, że z dniem 1 czerwca będą już pracownikami cywilnymi, a nie funkcjonariuszami. Wiąże się to z utratą statusu funkcjonariusza, utratą dużej części uposażenia. Na razie jest etap wniosku o ponowne rozpatrzenie sprawy. Jeżeli to nie przyniesie efektów, będziemy prowadzić batalię sądową.
Przeprowadzając ten trudny proces, należało mieć na uwadze m.in. ograniczenia ustawowe pracy czy służby w jednostkach KAS dotyczące m.in. osób, które współpracowały z organami bezpieczeństwa PRL czy osób prowadzących działalność gospodarczą.
Dodatkowo jako kierownik jednostki musiałem mieć na uwadze także takie zorganizowanie pracy i taki dobór pracowników i funkcjonariuszy, który zapewni w mojej ocenie najwłaściwsze wykonywanie zadań nałożonych przez ustawodawcę.
Konflikt to jeden z efektów ubocznych reformy tworzącej Krajową Administrację Skarbową, czyli połączenia urzędów skarbowych, służby celnej i urzędów kontroli skarbowej w jedną instytucję. Na Podkarpaciu w jednostkach KAS pracuje blisko 4000 osób. Ci, którzy dziś nie otrzymają propozycji nowej umowy, de facto od jutra stracą pracę. Związkowcy podczas spotkania z dyrektorem Izby Skarbowej w Rzeszowie podkreślali też, że część najmniej zarabiających funkcjonariuszy na podstawie nowych umów ma zarabiać jeszcze mniej. Rezultat dzisiejszych rozmów oraz skala ewentualnych zwolnień będą znane jutro, po upłynięciu ustawowego terminu na podpisanie nowych umów.
W Rzeszowie zatrzymano 44-letniego mężczyznę, który przez internet chciał się umówić w celach seksualnych z nastolatką. Namierzył go Krzysztof Dymkowski z Wrocławia, nazywany łowcą pedofilów. To on nawiązał kontakt z mężczyzną, podając się za 14-letnią dziewczynkę. Do tego ustalił jego personalia i adres i poinformował o wszystkim policję. Kiedy mężczyzna przyjechał na umówione spotkanie, na miejscu czekali już na niego funkcjonariusze.
Ten przypadek był bardzo trudny, to był mężczyzna w ogóle 44 lata, on się ogłosił na jednym z portali, no wiadomo, nie mogę mówić na jakim portalu. W ogłoszeniu była taka treść mówiąca, że szuka nastolatki, małolaty tam na seks, tak? Postanowiłem to sprawdzić. Ja napisałem do niego, tak żeby go tylko zaczepić, bo wiadomo, nie mogę go prowokować, żeby mógł seks zrobić coś tam. Ha, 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 ale jesteś bezpośredni. A za chwileczkę on napisał, a co, jak wyglądasz, opisz jak chcesz? A ja mu piszę, a mam 14 lat i 5 miesięcy. A on się zaczął ze mną umawiać.
W umówionym miejscu, o określonej godzinie, policjanci Wydziału Kryminalnego i Wydziału do Walki z Cyberprzestępczością Komendy Wojewódzkiej czekali na tego człowieka. Miejsce wyznaczono na przystanku przy jednej z głównych ulic Rzeszowa. Ten człowiek został zatrzymany, był zaskoczony, próbował uciekać, ale w zasadzie był bez szans. W tej chwili jeszcze jest zatrzymany, prawdopodobnie dziś usłyszy zarzuty, będzie odpowiadał za nawiązywanie kontaktu przez internet z osobą poniżej 15 roku życia właśnie w celu seksualnym. Grozi mu za to nawet do 3 lat pozbawienia wolności.
Jutro Międzynarodowy Dzień Dziecka, a działacze Rzeszowskiego Komitetu Obrony Dzieci i Młodzieży przed Patologiami Społecznymi apelują, żeby to święto celebrować na trzeźwo. Oficjalnie przywołują uchwałę Sejmu z 2006 roku, która wzywa rząd i samorządy do ograniczenia dostępności alkoholu właśnie 1 czerwca i dodają, że najlepszym prezentem dla dziecka jest rodzina wolna od alkoholu, wspólna zabawa i spacer.
Począwszy od rządu, przez samorządy, handlowców i restauratorów, aż po media. Wszyscy mogą mieć wpływ na to, by 1 czerwca był dniem wolnym od alkoholu. Wszędzie, w lokalach, na ulicach i w rodzinach. Właśnie o to chodzi działaczom Komitetu Obrony Dzieci i Młodzieży przed patologiami społecznymi.
By ten dzień właśnie był taki, o którym mówimy, żeby rodzice zajęli się dziećmi w ten taki właśnie sposób, żeby nie było czegoś takiego, że szczególnie w tym dniu ktoś przyjdzie pijany do domu.
Pomysł nie jest nowy. Już w poprzednich latach ten sam komitet organizował marsze trzeźwości na ulicach Rzeszowa. Część osób uważała to za przesadę, część całkowicie go popierała.
Bardzo dobry pomysł i to rodzice powinni spędzić Dzień Dziecka razem z dzieckiem, bez alkoholu, bez niczego.
Co myślą Państwo o tym, żeby 1 czerwca był całkowicie dniem bez alkoholu, Dzień Dziecka?
<laughs> Nie no, owszem, bez alkoholu, ale dla dzieci. Dlaczego na przykład starsi mogliby się napić?
A Pani?
No myślę, że jeden dzień mógłby być bez alkoholu. Dlaczego nie? Jeśli to jest Dzień Dziecka, to może jakoś niech będzie taki inny, wyjątkowy.
No w sumie racja, okej, rodzice mogą spędzić z dziećmi taki pełny, prawdziwy dzień, no to racja, no może być, no.
No, tak, właśnie, no.
Chociaż ten jeden dzień, apelują działacze komitetu. Panowie Waldemar i Edward są abstynentami już od ponad 30 lat.
Człowiek jest szczęśliwy, rodziny u mnie nie piją, wszelkie uroczystości są bezalkoholowe, były śluby też i w ogóle bezalkoholowe.
Gdyby mogli zacząć życie jeszcze raz, niewykluczone, że nigdy nie sięgnęliby po alkohol. Pensjonariusze tego schroniska dla bezdomnych w Rzeszowie zapłacili zbyt wielką cenę za nałóg. Nie wszyscy z nich to byli alkoholicy, ale ciemne strony życia zna tu każdy.
Tutaj jest 85% ludzi tego typu. Tu. Nie? Ludzi, którzy zostali skrzywieni poprzez alkohol. I ten alkohol wyrzucił ich poza margines społeczeństwa. W tym momencie kończy się rodzina, kończy się w pewnym sensie normalne życie.
Wielu z nich nie zobaczy już swoich bliskich. A dzisiaj jakby pan miał swoje życie od nowa budować, zbudowałby pan je inaczej, bez alkoholu?
No raczej tak, raczej tak. Pewno, że tak. Całkiem inaczej. Inny rozum, inaczej się myśli.
Komitet Obrony Dzieci i Młodzieży przed patologiami społecznymi jest za ograniczeniem dostępności do alkoholu i całkowitym zakazem jego reklamowania. Przypomina też, że w Polsce ponad 2 miliony dzieci żyje w rodzinach z problemami alkoholowymi. Coraz częściej ma je młodzież, a bycie abstynentem w naszym kraju wymaga wręcz niezwykłej odwagi.
Najsłodszym miastem w Polsce może stać się w Dniu Dziecka Jasło. Jutro zostanie tam otwarte Muzeum Lizaka. Starszym przypomni, kiedy i jak powstały na przykład słynne kodżaki, a młodszym uzmysłowi, jak się kiedyś produkowało obiekt westchnień bardzo wielu dzieci. Ale to muzeum, w którym nie tylko się ogląda, ale też tworzy własne eksponaty.
Muzeum Lizaka, choć oficjalnie otworzy podwoje jutro, na Dzień Dziecka już zaciekawia rzeszę fanów słodkości. Mieści się niemal w centrum Jasła. Można będzie tu oglądać wysłużone, ale nadal piękne, a na dodatek sprawne urządzenia do produkcji lizaków. Pomysł na muzeum powstał w głowie Katarzyny Schabińskiej, którą pasjonuje cukiernictwo.
Lubimy tworzyć coś pięknego z substancji równie słodkiej i wspaniałej jak karmel. Muzeum jest prywatną inicjatywą. Zapraszamy wszystkie dzieci, ponieważ dla nich jest stworzone to miejsce.
Eksponaty można nie tylko oglądać, dzieci mogą je dotykać i sprawdzać, jak działają, dowiadując się, do czego służyły, poznając historie związane z lizakami. Mało kto wie na przykład, że słodką kulkę na patyku, czyli uwielbiany przez serialowego detektywa Kojaka lizak, wymyślili jasielscy cukiernicy.
Polacy wymyślili pierwsi lizak typu Kojak, rozpropagowali go i produkowali go na skalę przemysłową. Amerykanie 4 lata później zaczęli produkcję swoich lizaków.
Zwiedzający mogą również wyprodukować lizaki według własnego pomysłu. Do dyspozycji mają aromaty, barwniki, cukier i inne niezbędne dodatki. Na miejscu jest też instruktor, mistrz lizaków, który pomoże skomponować właściwy wygląd i smak.
Chcielibyśmy tutaj pokazać naszym gościom, jak przygotowujemy lizaki, przekazać im receptury i smaki. I oczywiście trudniejsze rzeczy będziemy wykonywać sami, a finałowo dzieci będą wykonywać lizaczki, jakie będą chciały.
Muzeum zostanie oficjalnie otwarte jutro. Dziś odbyła się próba generalna i zdaniem najmłodszych uczestników wypadła dobrze.
To jest taka maszyna, co spłaszcza lizaki. Mogą być takie albo takie króciutkie. Nauczyłam się, jak no, po prostu robić lizaki i co wchodzi w skład lizaka i dużo ciekawych rzeczy.
Jasielskie Muzeum Lizaka ma propagować miejscowe tradycje cukiernicze i jest jedyną tego typu placówką muzealną w kraju.
Zgromadzenie Księży Misjonarzy Saletynów rozpoczęło starania o beatyfikację brata Bronisława Glanca, zakonnika, uzdrowiciela i fotografa z Dębowca. Decyzja zapadła tuż po premierze dokumentu o jego życiu w reżyserii Rafała Głuszkowskiego z Karpackiej Grupy Filmowej. Film to starannie udokumentowana i pięknie wizualnie opowiedziana historia, w której są elementy fabularyzowane z udziałem zawodowych aktorów.
Film jest dziełem pasjonatów Rafała Guszkowskiego i Łukasza Grudysza. Szukali postaci, która uruchomiłaby wyobraźnię odbiorców. Wybór padł na zakonnika brata Bronisława Glanca, który w Dębowcu spędził 60 lat. Był zawsze blisko ludzi. Mimo że nie miał wykształcenia medycznego, uratował kilkadziesiąt osób, głównie podczas II wojny światowej. Pamięta go Władysława Cichoń, która wystąpiła w filmie.
Nie liczył się ze swoim zdrowiem, nie liczył się, że zmęczony, nie liczył się z tym, że nie jadł, nie spał, Tylko pomagał.
W filmie zagrali zawodowi aktorzy, m.in. Kamil Dobrowolski i Anna Demczuk. W rolę brata Bronisława wcielił się utalentowany amator Wojciech Niezgoda. Z pracą na planie zdjęciowym zmierzył się też ksiądz Krzysztof Samborski, konsultant dokumentu.
Bo dla mnie wystąpić przed kamerą to jest sprawa mimo wszystko <laughs> nieprosta, ale no jakoś tak myślę poradziłem sobie.
Dla reżysera Rafała Guszkowskiego realizowanie filmów jest sposobem na życie. Przyznaje jednak, że to również kosztowne hobby i zajęcie dla ludzi o silnych nerwach. W czasie realizacji dokumentu nie był pewien, czy sponsorzy przekonają się do jego wizji, jednak zdjęć nie przerwał.
Nagle się okazało, że mamy sponsorów wspierających, Podkarpacka Komisja Filmowa chce nam dofinansować film, gdzie postawiliśmy na nią przysłowiowy krzyżyk wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie było kłopotu z naszymi aktorami i tymi zawodowymi ze scen rzeszowskich, jak też tymi, powiedzmy, półprofesjonalnymi.
Autorowi zdjęć Łukaszowi Grudyszowi najbardziej zależało na pokazaniu wnętrza bohatera. Starał się też, by filmowe kadry wyróżniały się plastyką i były nasycone emocjami.
Zależało nam na tym, żeby troszkę ubarwnić ten film, żeby to nie były tylko dokumentalne zdjęcia, żeby nie było tylko osób, które wypowiadają się siedząc, tylko żeby troszkę ożywić ten cały materiał. No i staraliśmy się to zrobić.
Premiera dokumentu odbyła się w Wojewódzkim Domu Kultury w Rzeszowie. Teraz trwają starania, by był pokazywany na ogólnopolskich przeglądach i festiwalach filmowych.
Arboretum w Bolestraszycach. Wiosna w pełni. Można zobaczyć setki kwitnących różnobarwnych irysów, ale też krzewów różanecznika i azalii. Kwitnie też len, ogrodowe maki, robinia i kalina. A wszystko to obejrzała Beata Wolańska.
Początek tegorocznej wiosny był długi i raczej zimny i właściwie dopiero teraz, kiedy zrobiło się ciepło, tutaj w Arboretum w Bolestraszycach na dobre rozpoczął się sezon turystyczny, ale za to rozpoczął się intensywnie. Nie tylko dlatego, że kwitną azalie, różaneczniki i irysy, ale także, że coraz więcej jest grup turystycznych.
Faktycznie sezon rozpoczął się na całego, tym bardziej, że kwitną w tej chwili zarówno azalie, jak i rododendrony i pięknie kwitnie nam narodowa kolekcja irysów, zarówno irysów wodnych, jak i irysów bródkowych. Więc jest to najatrakcyjniejszy, można powiedzieć, w tej chwili sezon do oglądania dla miłośników kwiatów.
Jest kolorowo, jest pachnąco. Co się najbardziej podoba turystom?
Jest kolorowo, jest pachnąco. Pięknie pachną w tej chwili robinie akacjowe, więc ogród jest przesiąknięty zapachem robini. W wąwozach azaliowych jeszcze pachną azalie pontyjskie. Najbardziej podoba się chyba irysy w tej chwili. Jednak to jest hit, który w tym roku naprawdę pięknie nam zakwitł.
Widzicie Państwo, że jak ktoś przyjechał raz do Arboretum, to tu jeszcze później wróci, bo jest pod wrażeniem. Czasami ludzie tego miejsca nie doceniają.
Z pewnością tak. Często spotyka się Grupy, które były kilka lat temu i stwierdzają, co się nowego w Arboretum zmieniło. I widząc nową naszą pergolę, widząc nowe miejsca, nowe nasadzenia, zmieniające się po prostu otoczenie, mówią, że no, warto tu przyjechać raz na miesiąc przynajmniej.
Jak się udaje Państwu przekonać ludzi, żeby zamiast zwiedzać forty czy Przemyską Starówkę przyjechali właśnie tutaj? A może i w ogóle nie trzeba przekonywać, może oni po prostu wiedzą, że tu trzeba być.
Ludzie lubią przebywać na łonie natury, podziwiać kwiaty, fotografować. Mamy coraz więcej fotografików, coraz lepszy sprzęt, więc później udostępniają to i zachwycają się tymi po prostu kolorami, które mogą tutaj zobaczyć na naszych 15-17 hektarach, które mogą pooglądać.
Zdecydowanie jest gdzie pochodzić, jest co pooglądać i jest co powąchać, bo tak jak to podkreślam, pięknie tutaj pachnie. Nie tylko o tej porze roku, ale teraz warto przyjechać, bo ciągle kwitną azalie i różaneczniki. No i ta niezwykła kolekcja irysów, o której przed chwilą mówił pan Robert. Arboretum w Bolestraszycach to tylko 7 km od Przemyśla.
Beata Wolańska wróciła z Arboretum absolutnie i zupełnie odmieniona. Miłego, spokojnego wieczoru Państwu życzę, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.